Się już powinno włączyć.
Czekam na Mr. Bambosz.
Przyjąłem sobie internet. Jest? Ty oglądasz, a ja tutaj nic nie widzę. Już nie działa. Weź przesuń. Siemano. Siemano, słychać mnie? Nie słychać mnie? A jest opóźnienie lekkie.
Jakość też nie najlepsza.
Siemano. Siemano, słychać mnie? Nie słychać mnie? Siemano, siemano. Słychać, panie, to elegancko, że słychać. Jak tam odpalamy Simsona, jedziemy czy nie? Siemano, siemano. Słychać, panie, to elegancko. Jak tam Simson daj do odciny? No można dać go do odciny, ale to jak będziemy go odpalać, ja nie wiem, bo dzisiaj krótki live'ik. Jeszcze tu słaby internet, więc pozdrowienia z Gniezna. Pozdrawiam, do Gniezna to 30 km, także zaraz mogę tam Simsonem podlecieć gdzieś na maka. <clears throat> Dawaj tam pod most, na parking. Co, jest tam jeszcze opóźnienie na tym live'ie?
Włączyłam, żeby cię nie było podwójnie słychać.
Zamulony sobie pod wiatraczkiem stoimy. Jest byczek. Pozdro z Janowca. Pozdro, do Janowca też blisko, pewnie skumałem. Aha. No do Janowca też 35, do Gniezna no 3 dychy. Wiem, że blisko, pewnie skumamy. No gdzieś tam się trzeba kiedyś zgadać, no nie? Jak jakoś dobrze widać, czy nie dobrze widać? Czy jest tragedia? Tragedia? Czy dobrze widać? Czy włączyłaś?
Ja mam opóźnienie i nic nie widzę. Ale ja mam słaby zasięg.
Siemano, Majster Cash, witam, witam. Mikołaj Drożyński, a to nie znam gościa. Siema, dzień dobry.
Trochę kwadraty. No możliwe, że kwadraty, bo tu słaby zasięg. Ale chyba nie jest źle. Adam Przywara, witam. Co to jeszcze było? Trochę kwadrat. Teraz odpalam ogara i ogień w teren. No to dawaj w teren, tu gdzieś w mój teren przyjeźdź, to polatamy razem. O ja, no dawajcie, to jakie macie jakieś pytania o Simsonka, to pytajcie, zaraz wam tu wszystko pokażę. Pamiętasz mnie? No pewnie, że pamiętam cię, Szymon. No panie, odpalaj i daj miodu. Dobra, można odpalić, przegazówkę zrobić. Nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć. I czy odpali? No nie, no musi odpalić. Cyk, przegazówka zrobiona. Mam nadzieję, że Simson jeszcze dojedzie zaraz do domu. Tak, kojarzę. Kojarzę, kojarzę, Szymon, że wygrałeś ten breloczek, to pamiętam. Pamiętam, pamiętam tu wszystkich widzów, pamiętam, co cały czas coś komentują, a nie tylko piszą raz na kurde 30 filmów, a tak widzę, że co film to praktycznie jakiś komentarz. Takich widzów to się szanuje. No, wszystkich widzów się szanuje, ale o takich się najbardziej wiadomo pamięta. Dzisiaj nudy na live'ie. I co, jak tam widać dobrze, czy nie? No zobacz, no pewnie i tak same kwadraty. Odpal go jeszcze raz, bo dopiero wbiłem. No kurde, HW Cygan lekko, koleżku. I na zapukopa. Kurwa. I teraz karaś z ostatniego freza. Kurwa. Nie wiem, czy się uda.
Oj, nie bardzo. Zrobię filmik z serii najlepiej odpalający Simson. Oczywiście, teraz będzie live'ik najlepiej odpalający Simson. Nie, do Karasia to nie mamy podjazdu. Już się chyba zalał. No, już go zalało. Bum, bum, bum i zdech. No mój by może też odpalił na freza, gdyby go tak nie zalewało, nie wiem czemu. Albo jakąś konkretną świecę trzeba założyć. Może wtedy będzie lepiej śmigał, zobaczymy. <clears throat> Co robisz w sobotę? Nie wiem, co w sobotę robię. W sobotę chyba będę rozbierał silnik od motorynki albo coś grzebać z motorynką, ale to jeszcze nic pewnego, zobaczymy. Dobra, zobaczmy, co tu dalej. No tak jak mówiłem, w sobotę. W sobotę raczej będę grzebał coś z motorynką. W twojej kolekcji Komar Ogar Simson, może czas na jawkę. No, jawka by się przydała. Zobaczymy za jakiś czas, może jakąś jawkę gdzieś się uda w dobrej cenie kupić. Jakby się udało, na pewno bym taką jawkę kupił. Jaki tu jest zapłon? Kurde, nie wiem, czy tu są platyny, czy jest elektronik, tak szczerze to nie ściągałem. Wiem, że trzeba zdjąć tą kapę, tu widzicie wszystko brudne. Czy wy pewnie dobrze nie widzicie tego, bo rozpikselizowane wszystko, ale u mnie na telefonie w sumie to nic nie daje, że u mnie widać, a u was nie. Ale nie wiem, jaki tam jest zapłon. Po prostu muszę zajrzeć. Szymon Watajan po remoncie SR50. No i elegancko. I to śmigaj nim jak najwięcej tym Simsonem. Jeszcze chwilę i kończymy tego live'a, bo słaby zasięg, kurde. Pewnie nic nie widzicie. Za tydzień może sobie, czy tam w przyszłym tygodniu ogarnę jakiś lepszy internet i sobie zrobimy jakiegoś dłuższego live'a, może na komarze. Przydałby się do kolekcji Simson, może coś poszukam teraz, akcja Jawa TS350. A co tam, majster, teraz grzebiesz przy tej jawie? Bo ostatnio widziałem, że już poskładana tam była. Co tam jeszcze zostało do zrobienia?
Kiedy coś z motorynki? Z motorynki coś prawdopodobnie w sobotę, jak nie, no to za tydzień w środę. Albo sobota, albo środa. Nie wiem, nie obiecuję, że będzie na sobotę, bo nie wiem, jak się wyrobię. A jak się nie wyrobię, to będzie coś w środę. Tube chat. Głównie moto, mam Benzer Jankę, 50 Loncina 125 do upierdzielania chcę kupić. Chuj, że za małe. A czy ja wiem, czy za małe, nie wiem, ile ty tam masz lat, jakiego jesteś wzrostu, ale Loncin 125 też wiem, że daje radę troszeczkę, jak jest tam porobiony. <clears throat> Widziałeś moją MZ? Widziałem tą MZ, co mi tam wysyłałeś na Messengerze. Chyba, że dodałeś jakiś film, no to przyznam się szczerze, że nie widziałem. Tylko kosmetyka poskładana, problemy ogarnięte, film muszę składać. No to składaj filmy, żeby było co oglądać. Chociaż teraz wiadomo ciepło, to lepiej sobie po prostu śmigać niż ten, ale zawsze wieczorem coś tam się wiadomo ogląda w łóżku. Jakiś filmik, także jak wrzucisz z MZ-ki, to na pewno obejrzę. Zresztą wszystkie oglądam z MZ-ki twoje filmy. Czy z MZ-ki? Z Jawy 350, pomyliłem, no nie? Bambosz, jakie rymy tworzysz? Żadnych rymów nie tworzę, nie wiem, o co chodzi, jakie rymy. Szymon 2T, 14 lat 183. No myślę, że ten Loncin to cię uciągnie bez problemu, ale no nie dowiesz się, jak nie kupisz. Teraz dopiero zobaczyłem na Messengerze tą MZ-kę, czyli tej nie widziałem, to co mi teraz wysłałeś, tą czerwoną. Dobra, na dzisiaj kończymy tego live'a. Ile to cudo poleci? Ale jakie cudo? Simson? Nie wiem. Jeśli chodzi o Simsona, to z 50 na godzinę, 60 może? Nie wiem, bo mi licznik aktualnie nie działa, a jak działał, to coś koło 60 wyciskał. HW Cygan, jaką masz MZ? Tak może je to oglądasz, bo teraz coś się bawiłem. No tutaj nie będę wam tu komentował, się wtryniał. Miałem MRF, to sprzedałem 2 lata temu i Simkiem latałem, to powinien być git. Ja myślę też, że będzie git ten Loncin. Wiktor Jurkowski, masz jakiś? Ale co mam? No mi się pytasz, czy tworzę jakieś rymy, ale jakie rymy i co mam? Aha, silnik w oryginalnym stanie? Nie, nie mam. Dobra, kończymy tego live'a, bo tu jest słaby internet. Odpalimy sobie pewnie live'a jakiegoś tam za tydzień, albo no ogólnie w przyszłym tygodniu, jak ogarnę gdzieś lepszy zasięg, lepszy internet. A na dzisiaj kończymy. Lecimy. Cześć. Lecę sobie w sumie no pośmigać, coś jeszcze nagrać, żeby było co oglądać. Na razie.